Rzeźniczak nie wytrzymał. Ostro zareagował po tym, jak wytknięto mu, że zapomniał o zmarłym synu. Jakub Rzeźniczak nie krył swojej wściekłości. jedenastego września opublikował w mediach społecznościowych emocjonalny wpis. Bolesny komentarz jednej z internautek dotyczy jego zmarłego syna sprawił, że piłkarz nie mógł milczeć. Wybaczcie za te słowa, ale na pewne rzeczy nie da się już reagować inaczej, napisał Rzeźniczak, nie kryjąc wściekłości. Trzy lata temu Jakub Rzeźniczak i Magdalena Stępień musieli się zmierzyć z bolesną stratą swojego syna, Oliwiera. Chłopiec zamarł dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zaledwie kilka dni po swoich pierwszych urodzinach. Syn piłkarza i modelki zmagał się z rzadką chorobą nowotworową. Jego odejście było ogromnym ciosem dla jego bliskich, a zwłaszcza dla rodziców, którzy do dziś zmagają się z bólem po stracie dziecka. Obrzydliwy przytyk w stronę Jakuba Rzeźniczaka. W trudnych chwilach Jakub Rzeźniczak mógł liczyć na wsparcie swojej żony, Pauliny Rzeźniczak. Para dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powitała na świecie córkę Antoninę, która stała się ich oczkiem w głowie. Piłkarz często dzieli się szczęśliwymi chwilami z rodziną w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia i filmy z żoną oraz córką. Niestety, nie wszystkie reakcje internautów na te posty są pozytywne. Pod jednym z filmów opublikowanych przez Jakuba Rzeźniczaka na TikToku pojawił się wyjątkowo bolesny komentarz. Internautka zasugerowała, że piłkarz cieszy się obecnie życiem i zapomniał o zmarłym Oliwierze. Jakub Rzeźniczak stanowczo reaguje na hejt. Tego typu uwaga wywołały stanowczą reakcję sportowca. Jakub Rzeźniczak odpowiedział na swoim Facebooku. Nie lubię zaczynać tak dnia, ale no kur. Normalna, ale chyba tylko z pozoru kobieta, trzy dzieci w zdjęciu w tle. Co musiało wpaść temu czemuś do głowy, by o trzech w nocy napisać taki komentarz, by o tym pomyśleć? Jak można pomyśleć, że można zapomnieć?
A jeśli pani Asiu wkur panią, że człowiek się podniósł, że nie upadł totalnie, nie zapił się, nie stoczył po takiej tragedii, to niech pani się rozpędzi na najbliższą ścianę i droga wolna. Wybaczcie za te słowa, ale na pewne rzeczy nie da się już reagować inaczej, napisał Rzeźniczak, nie kryjąc wściekłości. Strata dziecka to jedno z najtrudniejszych doświadczeń, z jakimi może zmierzyć się rodzic. Jakub Rzeźniczak wielokrotnie podkreślał, że Oliwier na zawsze pozostanie w jego sercu. Jednocześnie piłkarz stara się żyć dalej i czerpać radość z każdego dnia, co nie oznacza, że zapomniał o swoim zmarłym synu. Jego odpowiedź na bolesny komentarz to wyraz emocji i bólu, który towarzyszy mu od trzech lat. Pokazuje również, jak trudne może być publiczne życie w obliczu tak osobistej tragedii.